Mówią, że niedaleko pada jabłko od jabłoni i w życiu bym się nie spodziewała, że jabłka mogą padać tak blisko. Ile lat różnicy? dwadzieścia pięć lat różnicy, a historia się powtarza i to w tak bardzo podobny sposób, że muszę Wam o tym opowiedzieć. Mój syn Filip, który właśnie skończył piętnaście lat, ma pasję związaną z Japonią. Uwielbia wszystko, co japońskie, mangę, język japoński. No po prostu jest zafascynowany tym krajem i bardzo, bardzo chce tam pojechać. Na początku to było, że chce pojechać na wycieczkę, potem się to przerodziło, że pojedzie na wymianę ze szkoły, a teraz już bardziej poważnie mówi i pragnie pojechać po prostu tam, zamieszkać i uczyć się w szkole z internatem. No i nic by nie było w tym dziwnego takiego, e, tylko że to jest właśnie moja historia, która wydarzyła się dwadzieścia pięć lat temu. Moja historia wyglądała tak, że mieszkaliśmy w Zielonej Górze i ja chodziłam do liceum z rozszerzonym językiem angielskim, w którym się uczyłam tego języka, ale to nie było dla mnie wystarczająco, bo pomimo, że mieliśmy dziesięć godzin języka angielskiego w tygodniu, to dla mnie to było za mało, bo nie uczyłam się aż tyle, co bym chciała. A ja tak bardzo, bardzo pragnęłam nauczyć się języka angielskiego i mówić po angielsku. W pewnym momencie mojego życia wpadłam na taki pomysł, że po prostu muszę znaleźć szkołę, która będzie mówić, wykładać i uczyć mnie tylko po angielsku. Mając piętnaście lat, jeszcze pamiętajcie, wtedy internety nie były takie, jakie są teraz i w ogóle strony internetowe to wszystko było jeszcze bardzo, bardzo takie, że tak powiem, w małej ilości. No i y, mój tata włączył mi komputer, bo mieliśmy tylko jeden w domu i y, włączył ten komputer i włączył mi internet. I wiecie, jak się włączało internet, to telefon się jakoś odłączało, czy jakoś to po tej samej linii szło i taki dźwięk. Jak ktoś jest mojej daty albo starszy, to na pewno pamięta te dźwięki internetowe. No i włączył mi ten internet, no i ja wpisałam właśnie, że chcę taką szkołę sobie znaleźć. No i oczywiście no nie było zbyt wiele takich szkół w Polsce, a przynajmniej nie miały stron, stron internetowych i wyskoczyła mi amerykańska jakaś szkoła w Warszawie, do której chodzili, wiecie, uczniowie, którzy byli z rodzin na przykład konsulów czy ambasadorów i tak dalej. No i ja do tej szkoły napisałam list i e-mail, że bardzo chcę się tam zapisać, jestem wzorową uczennicą i chcę rozpocząć u nich naukę. Oczywiście o, o, o niczym nie powiedziałam na razie rodzicom, bo chciałam zobaczyć, czy w ogóle się coś to da. No i ta szkoła do mnie odpisała i, i powiedzieli, że właśnie bardzo chętnie mnie przyjdą, przyjmą do szkoły, wszystko im się bardzo podoba, e, mo-, ja, moje osiągnięcia naukowe i tak dalej, i że czy możemy się umówić na, na spotkanie.
No i wtedy ja chciałam powiedzieć mamie o tym, wytłumaczyłam jej to wszystko i ona się bardzo ucieszyła, że ja sobie takie coś załatwiłam. Z tym, że potem właśnie mama dzwoniła tam i okazało się, że to nie jest takie proste, ponieważ y, cała ta szkoła bardzo dużo pieniążków kosztowała. Absolutnie moi rodzice nie mogli sobie na to pozwolić, nawet gdyby chcieli. Y, więc moje marzenia jakby wtedy legły w gruzach, ale ja się nie poddawałam. Ja nigdy nie potrafiłam przyjąć do wiadomości tego, że coś nie jest dla mnie, czy coś nie jest dla mnie dostępne. I tylko zawsze szukałam dróg okrężnych, żeby do tego czegoś, do tego dążę, dojść. Ja zaczęłam dalej szukać tych szkół, no niestety nie miałam zbytniego szczęścia, ale moja mama, widząc, że bardzo tak pragnę tego angielskiego się nauczyć, e, zaczęła szukać na własną rękę. I wyobraźcie sobie, że w momencie, kiedy szukaliśmy tej szkoły, to było chyba w maju, jakoś tak przed wakacjami, dosłownie w tym miesiącu, kiedy myśmy zaczęli szukać szkoły, utworzyła się szkoła w Krakowie, to się nazywało Kolegium Międzynarodowe. Ktoś właśnie wpadł na taki pomysł i czy tutaj właśnie jest taka siła sprawcza, nie? Że ktoś myśli, a ktoś dostaje taką wiadomość i nagle chce otworzyć taką szkołę. No i y, ta szkoła właśnie zaczęła się otwierać. Moja mama znalazła informację, nie wiem gdzie, y, i e, umówiła się na spotkanie. To było w Krakowie. Pojechałyśmy z mamą na to spotkanie i tam w tej szkole powiedzieli, że no właśnie otwierają i jedyny, jaki mają warunek wytyczny od, od kuratorium chyba, że żeby otworzyć szkołę, to muszą mieć przynajmniej cztery osoby, a mieli dopiero trzy osoby zapisane. No więc moja mama pomyślała, to ja jestem tą czwartą, czwartą wybraną do tego kolegium europejskiego. Oczywiście to była płatna szkoła, czesna jak na tamten czas, o ile dobrze pamiętam, bo nie pamiętam aż tak dobrze, to było czterysta złotych. dwadzieścia pięć lat temu czterysta złotych to były bardzo duże pieniądze, e, zwłaszcza dla osób takich jak moja rodzina, które po prostu nie były bogate, tylko normalnie pracownicze rodziny, które żyły z miesiąca na miesiąc. No i mama y, no nie miała takich pieniędzy, żeby, żeby płacić co miesiąc, plus do tego gdzieś musiałabym mieszkać, coś musiałabym jeść, ale ja tak bardzo tego pragnęłam, a ona tak bardzo chciała mi to jakby zasponsorować. I tak naprawdę ja do tej pory nie wiem, skąd te pieniądze wzięła. Podejrzewam, że pożyczyła, wzięła pożyczkę. I muszę jeszcze tutaj dodać, że mama moja była taka właśnie, że bardzo chciała realizować moje <clears throat> marzenia i cele, natomiast często miała takie też opory, czy da radę i czy, czy to jest dobra decyzja. Natomiast takim, takim, taką drugą opoką był mój tata, który moją mamę jakby w tym wspierał, w sensie, że mówił jej, że ona da radę, że zarobi te pieniądze, że gdzieś znajdzie źródło, że coś wymyśli. Więc y, oni we dwoje się bardzo uzupełniali do tego, żeby dać nam, moim, mi i mojemu bratu możliwości na przyszłość.
Rozpoczęłam naukę w tym kolegium europejskim od września. Znalazł się internat, znalazło się miejsce. Mogłam uczestniczyć w tych zajęciach. Wielkie chapeau bas, jak się mówi, dla mojej mamy, że zaufała, że podjęła taką decyzję i w ciągu dosłownie kilku tygodni ja przeprowadziłam się do Krakowa i rozpoczęłam tam naukę. Choć to nie było łatwe ani dla mnie, bo to była, wiecie, pierwszy raz w dużym mieście, w, w, w obcym miejscu. Chyba najtrudniejsze było życie w internacie na samym początku, bo ja byłam taką osobą, która nie lubiła za bardzo kontaktu z innymi yy, i mieszkałam w pokoju czteroosobowym yy, i z dwiema jeszcze dziewczynami i one, nawet gdyby teraz ich ktoś zapytał, to pewnie opowiedziałyby wam, jaka ja byłam dziwna. A to dlatego, że po prostu ja mam swoje przyzwyczajenia i po prostu zachowywałam się po mojemu. Ciężko mi było nawiązać kontakt w internacie. No, ale to już opowieść na inną jakby rzecz. I teraz do czego zmierzam? Mój syn we wrześniu skończył piętnaście lat i właśnie ten temat Japonii. Myślę, że jeszcze się bardziej podkreślił ten, podkręcił ten temat Japonii tym, że mieliśmy problem z wizą i z paszportem i była taka opcja, że polecimy do Japonii, żeby załatwić paszport w tam w urzędzie, bo tam przyjmują codziennie, a nie tak jak w Bangkoku, tylko w wybrane dni. W pewnym momencie mój syn mówi do mnie: mamo, ja chcę mieszkać w Japonii, ja chcę tam żyć, ja chcę spróbować chodzić tam do normalnej szkoły i nauczyć się japońskiego. No i to ja wtedy usłyszałam siebie sprzed lat, aż mi się gęsia skórka i łzy w oczach. Jak ja, i dlatego tak bardzo jego rozumiem, co on chce osiągnąć i jakie to jest bardzo ważne uczucie dla niego i to, jak dokładnie wiem, jak ja wtedy się czułam i jak ja bardzo, bardzo pragnęłam i nic się nie liczyło, tylko to właśnie moje, co ja chcę osiągnąć. I, i to, że moja mama y, tak bardzo walczyła, żeby mi to dać. Więc y, tutaj nie ma dla mnie żadnego jakby oporu, czy po prostu muszę pomóc mojemu synowi pojechać do tej Japonii. Tutaj bez, bez żadnych pytań po prostu się to powinno odbyć, bo ja wiem, w którym momencie życia on jest. Podsumowując, niedaleko pada jabłko od jabłoni, dosłownie ta sama historia, tylko troszkę inaczej. Ja pojechałam do Krakowa, on chce jechać do Japonii. Nie mam przed tym jakichś obaw, wiem, że sobie poradzi, bo ja sobie poradziłam, ja przeszłam tą drogę, więc dla niego to jest naprawdę piękna droga przed nim i myślę, że nic nie kształtuje tak młodego człowieka, jak to, że może się sam sobą zająć. Musi podejmować konkretne decyzje, żeby przeżyć, żeby mieć na wszystko decyzje finansowe, co kupić i tak dalej. Także będzie to dla niego najlepsza szkoła życia i ja teraz muszę znaleźć, tak jak moja mama kiedyś dwadzieścia pięć lat temu, to teraz ja muszę znaleźć możliwości dla niego, żeby wysłać go do Japonii.